Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z naszych webinarów. Tym razem naszym tematem jest, jak wygląda proces likwidacji szkody. Przejdziemy sobie krok po kroku, co obejmuje ubezpieczenie OC. Jest to jedno z pierwszych pytań, które należy sobie zadać. Więc tak, ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej OC samochodu, jak wiadomo, jest w Polsce obowiązkowe i obejmuje przede wszystkim rekompensatę szkód powstałych w wyniku spowodowania kolizji lub wypadku drogowego. I dotyczy ono zarówno szkód osobowych na osobach, czyli jeśli ktoś został poszkodowany w czasie wypadku lub kolizji, jak i materialnych na rzeczach. No, najczęściej jest to samochód, ale obejmuje również inne rzeczy. I z ubezpieczenia OC pokrywane są koszty naprawy szkód wyrządzonych przez ubezpieczonego innym uczestnikom ruchu. OC chroni więc nie tyle samego ubezpieczonego, który musiałby wypłacić dosyć spore zwykle odszkodowania czy zadośćuczynienia pokrzywdzonemu, ile osoby trzecie, które otrzymają środki finansowe za poniesione szkody i odszkodowanie. Kolejno, jakie zdarzenia obejmuje ubezpieczenie? Są to na przykład potrącenia pieszego lub rowerzysty, zderzenie z innym pojazdem, potrącenie zwierzęcia, i tutaj zarówno domowego, jak i dzikiego, a także uderzenie pojazdem w budynek, ogrodzenie lub obiekt publiczny, czyli na przykład latarnia, znak drogowy. I co więcej, o czym warto pamiętać, pojazd ubezpieczonego nie musi być w ruchu, aby powstało zdarzenie wywołujące szkodę. Również i takie sytuacje obejmuje ochrona ubezpieczenia OC. Z polisy zostaną więc pokryte koszty naprawy szkód wyrządzonych podczas wsiadania do pojazdu, wysiadania, załadunku, rozładunku, zatrzymania lub postoju samochodu. I tutaj proszę pamiętać, że ubezpieczenie OC jest przypisane <clears throat> do konkretnego pojazdu, nie do osoby. Oznacza to, że osoba poszkodowana będzie mogła dochodzić roszczenia z ubezpieczenia samochodu niezależnie od tego, kto kierował pojazdem w momencie zdarzenia, nie musi być to właściciel. Ubezpieczenie OC ma przede wszystkim chronić interes osoby poszkodowanej. I teraz, jakie szkody wchodzą w zakres odszkodowania OC?
Taki zakres jest szeroki, zależy od konkretnego zdarzenia. Przede wszystkim zakład ubezpieczeń może pokryć koszt lekarstw, rehabilitacji, leczenia poszkodowanego, wypłacić odszkodowanie za utracone dochody, zlikwidować szkodę w pojeździe, zapewnić auto zastępcze i nie tylko. Jeśli w wyniku zdarzenia uszkodzony został smartfon czy inny sprzęt, to w takim wypadku poszkodowanemu również należy się odszkodowanie. I pytanie, jak i gdzie zgłosić szkodę komunikacyjną? Takie zgłoszenie kieruje się bezpośrednio do zakładu ubezpieczeń. Można zgłosić mailowo, telefonicznie, poprzez formularz zgłoszeniowy udostępniony na stronie internetowej. Można się również wybrać do agenta, można wysłać wniosek pocztą, także tutaj jest całkowita dowolność. Każdy ubezpieczyciel sam reguluje tę kwestię, także najlepiej dowiadywać się bezpośrednio już u ubezpieczyciela. Ważne terminy dotyczą przedawnień roszczeń związanych z szkodą OC. Warto się cofnąć w czasie co do swoich szkód, które może albo ubezpieczyciel nie wypłacił pieniędzy, albo znacznie zaniżył. Jeśli doszło do kolizji, to szkodę można zgłosić w ciągu 3 lat od momentu, w którym poszkodowany dowiedział się o zajściu zdarzenia, no najczęściej 3 lata od momentu zdarzenia. Tutaj jest jeden wyjątek, ale nie później niż 10 lat od jego zajścia. Natomiast jeśli doszło do wypadku, poszkodowany ma na zgłoszenie szkody nawet 20 lat. I co powinno zawierać zgłoszenie? W zgłoszeniu powinny być zawarte podstawowe informacje dotyczące zdarzenia, a więc data i miejsce zdarzenia. Musi to być bardzo dokładnie określone miejsce z ulicą, z miastem i wszystkimi innymi danymi. Okoliczności, czyli jak doszło do zdarzenia, najlepiej jeszcze dołączyć taką mapkę. Dane uczestników zdarzenia, tutaj również wszystkie łącznie z PESEL-em, numerami dowodów i również dane uczestniczących pojazdów. Tutaj te wszystkie dane, jakie są możliwe, przede wszystkim numer ubezpieczenia. Mówiliśmy o tym na poprzednim webinarze, że najlepiej spisać takie oświadczenie. Tam w takim oświadczeniu te wszystkie informacje są zawarte i na miejscu można je spisać i nie martwić się później o to, że ubezpieczyciel wezwie nas do jakichś dodatkowych informacji. Również trzeba pamiętać o tym, żeby sprecyzować swoje roszczenia. Jeśli chce się uzyskać odszkodowanie na zniszczone auto, trzeba wskazać uszkodzenia, wartość poniesionych strat, dołączyć do zgłoszenia faktury.
na poparcie swoich twierdzeń zdjęcia uszkodzeń, a najlepiej zdjęcia przed zdarzeniem, jak samochód wyglądał przed wypadkiem czy kolizją. Natomiast jeśli dochodzi do odszkodowania w związku z doznanymi obrażeniami, powinno opisać się nie tylko okoliczności wypadku, ale również jego następstwa. Trzeba opisać dokładnie obrażenia, wskazać na konieczność leczenia, rehabilitacji, dołączyć dokumentację medyczną. Jeśli domagamy się zwrotu utraconego zarobku, musimy załączyć jakieś dokumenty wskazujące na niemożność pracy, zaświadczenia lekarskie, wykazać sytuację finansową sprzed i po wypadku. A w przypadku, gdy chcemy uzyskać zwrot kosztów leczenia, powinniśmy dołączyć rachunki lub faktury wykazujące poniesione koszty. I teraz częste pytanie, jak długo trwa likwidacja szkody z OC, jak szybko można liczyć na wypłatę pieniędzy. Ustawowy termin dla Zakładu Ubezpieczeń jest taki, że od zgłoszenia szkody do otrzymania odszkodowania może upłynąć 30 dni. A w wyjątkowych sytuacjach ten termin może zostać wydłużony do 90 dni, o tym będziemy mówić później. I tutaj taka ważna informacja, jeśli jednak szkoda nie jest poważna, ubezpieczyciel może przeprowadzić tak zwaną uproszczoną likwidację szkody. Zrezygnuje wówczas z oględzin auta, całej tej procedury, a w wyliczeniu odszkodowania będzie polegał na dokumentach dostarczonych przez pokrzywdzonego. Wówczas pieniądze powinny zostać wypłacone w ciągu kilku dni. Tutaj głównie to dotyczy jakichś drobnych rys w czasie kolizji. I to jest bardzo często powtarzane pytanie przez pokrzywdzonych. Czy można otrzymać odszkodowanie, jeśli sprawca nie ma ważnego OC? Jak wiadomo, to ubezpieczenie jest obowiązkowe, jednak zdarza się, iż sprawcy go nie mają. Jak to było mówione na poprzednim webinarze, w takim wypadku trzeba wezwać policję, bo policja, która przyjedzie, sporządzi taką notatkę, w której ujmie wszystkie ważne informacje dotyczące zarówno pojazdu, jak i sprawcy tego zdarzenia. I z taką notatką możemy się zwrócić do dowolnego towarzystwa ubezpieczeniowego, które już przekaże do funduszu gwarancyjnego i to właśnie ta instytucja wypłaci nam odszkodowanie, to nie będzie żadnego z tym problemu.
I kolejno trzeba pamiętać właśnie o swoich prawach, jakie terminy ma ubezpieczyciel. No przede wszystkim w ciągu 7 dni od otrzymania zgłoszenia ubezpieczyciel powinien poinformować poszkodowanego o zarejestrowaniu szkody. Jeśli czegoś mu jeszcze brakuje, powinien wskazać, jakie informacje będą niezbędne do likwidacji szkody, do wypłaty pieniędzy. I ubezpieczyciel jest związany terminami ustawowymi. Warto o tym pamiętać. Tak jak mówiłam, w ciągu 30 dni od dnia zgłoszenia powinien wypłacić odszkodowanie. Jeśli jednak nie uda mu się ustalić okoliczności potrzebnych do ustalenia odpowiedzialności zakładu ubezpieczeń lub wysokości szkody, okres ten może się przedłużyć. W takim wypadku ubezpieczyciel powinien wypłacić odszkodowanie w ciągu 14 dni od momentu, kiedy niezbędne okoliczności zostały ustalone i okres ten maksymalnie wynosi 90 dni od momentu zgłoszenia. I ważne, jeśli ustalenie odpowiedzialności ubezpieczyciela jest uzależnione od toczącego się postępowania karnego, ubezpieczyciel wypłaci odszkodowanie dopiero, gdy wszelkie niezbędne okoliczności zostaną ustalone w ramach toczącego się postępowania. Jest to wyjątek od reguły 90 dni. I teraz co zrobić, jeśli nie zgadzam się z decyzją ubezpieczyciela? Taka decyzja absolutnie nie jest kończąca postępowanie dotyczące odszkodowania. Przede wszystkim można napisać odwołanie bezpośrednio do ubezpieczyciela lub wystąpić na drogę sądową, pamiętając jednocześnie o terminach przedawnienia. Jednak zwracam tutaj uwagę, że droga sądowa wiąże się z dodatkowymi kosztami, nierzadko z długim i żmudnym procesem, dlatego z pomocą przychodzi platforma EasyClaims, której funkcjonalności będą Państwo mogli poznać na następnym webinarze za tydzień, 19 października, również o 12:00. I dziękujemy bardzo za uwagę. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt na adres mailowy podany na prezentacji. Odpowiemy w ciągu kilku minut. Ja dzisiaj dziękuję Państwu i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym webinarze. Do